Zacznijmy od raportu medycznego. Co, co jest z tą łydką?
E, już wszystko jest dobrze. No nie był to gro- groźny uraz, ale nie chciałem e, podejmować ryzyka. E, zgadza się, zastanawiałem się nad tym bardzo długo, czy nie, nie wyjść, ale trzeba e, w problemach mięśniowych trzeba znaleźć granicę między zaciśnięciem zębów i wybiegnięciem na boisko, a, a głupotą. Bo nie jest to wstrząśnienie mózgu, tak jak wcześniej, czy kostka, czy, czy kolano, że, że ryzyko, że się po, y, kontuzja pogorszy jest, y, jest mniejsza. Że mogłem wystąpić, zagrać i po prostu mieć przerwę przez sześć miesięcy i doszedłem do wniosku, że lepiej będzie, jak nie wystąpię w tym meczu.
Od kiedy przyszedłeś do Lokomotivu, to właściwie cały czas takie równe, wysokie tempo, kolejny awans do Ligi Mistrzów i w lecie trochę to się wszystko zaczęło zmieniać. Tak, od, odszedł trener Jurij Siomin, z którym miałeś świetny kontakt, teraz jest Marko Nikolić. Zaczęliście nowy sezon, trener właściwie nawet nie miał okresu przygotowawczego, bo to jest wariacki rok. Um, wyniki na razie średnie, bo to środek tabeli. E, Spartak się odbudował, więc w ogóle o to podium może być trudniej w tym roku. Ty e, rozważasz w ogóle taką opcję, ponieważ padła taka wypowiedź e, e, prezesa Kiknadze, że być może Lokomotivu nie będzie stać na takich piłkarzy jak ty. Ty miałeś też wysłany taki sygnał? Czy?
Znaczy, słowo, zdanie dokładne, które wypowiedział, to, że Lokomotivu nie stać na zawodników takich jak Krychowiak i e, João Mario w tym samym czasie. A jeden już odszedł.
Aha, <laughs> okej. Czyli nie stać na taką parę.
No, więc e, ja się czuję dobrze. Oczywiście nic, nie ma gwarancji żadnych e, e, nad moją przyszłością czy odpowiedzi, więc, e, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. E, I tak jak ja wcześniej powiedziałem, no najważniejsze jest, żeby Lokomotiv grało najwyższe cele. No ja, e, tak jak powiedziałeś, że jest środek tabeli, ja nie akceptuję tego, żebyśmy grali o, o środek tabeli. Wydaje mi się, że mamy zespół, żeby walczyć o najwyższe cele i, i to jest, i to jest dla mnie najważniejsze.
No właśnie nie wiedziałem, jak to interpretować, bo teraz też pożegnanie Aleksieja Mirenczuka po meczu z Zenitem, jedna z waszych gwiazd odchodzi do Atalanty. E, to nie ma w tobie niepokoju, że...
Nie, ja wydaje mi się, tak jak już powiedziałem mojemu bratu, siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent rzeczy, o które się martwimy, nigdy się nie zdarzają. Więc po co miałbym myśleć, co będzie za, za sześć czy za, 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 za sześć miesięcy, czy za dwa lata, kiedy skończy mu się kontrakt. Zobaczymy. Kiedy przyjdzie odpowiedni czas, będę się nad tym e, zastanawiał i, i podejmę odpo- i podejmę odpowiednie decyzje.
No dobra, a nad reprezentacją się zastanawiałeś, czy nie?
No to teraz od poniedziałku tak, jak najbardziej. No, e, Ta, taka trochę niewiadoma, e, ze względu na to, że wielu zawodników jeszcze nawet nie zaczęło sezon, sezonu, że przygotowania trwają. E, ciężko powiedzieć, jak to wygląda e, pod względem fizycznym.
Teraz nie widzieliście się praktycznie no, prawie rok.
No tak, no... E, szczerze ostatnio zastanawiałem się z Rybką, kiedy, z kim ostatni mecz graliśmy i, i pamiętam, awansowaliśmy na mistrzostwa, na mistrzostwa Europy.
A co się zmieniło dla ciebie taktycznie w związku ze zmianą trenerów Siomina na Nikolicia? Grasz dalej tak odważnie,
Nie zupełnie. Moja pozycja jest teraz trochę inna ze względu na to, że teraz staramy się trochę grać e, od tyłu, wyprowadzać e, piłkę. Nie gramy już takiej bezpośredniej piłki na napastnika, więc moja pozycja jest trochę niższa ze względu na to, że staram się rozgrywać tą, tą piłkę, więc no, jest e, no, te podłączanie się w akcji ofensywnej jest dużo mniejsze.
ale trener...
Ale oczywiście no, jestem z, tym, z tej pary, który jest bardziej ofensywny, więc, więc trener ode mnie oczekuje, żebym się podłączał, no ale oczywiście trzeba to robić z głową, ze względu na to, że gramy w, z dwójką e, defensywnych pomocników, więc e, trzeba to odpowiednio rozważyć.
A w finale Ligi Mistrzów kibicowałeś P S G czy Lewandowskiemu?
E, Rodakowi. Naprawdę jestem z, z niego dumny, że to, co osiągnął, bo to jest coś wyjątkowe, naprawdę cieszyłem się, e, cieszyłem się bardzo, bo e, nie chciałem, żeby taki zawodnik jak Lewan-, Robert Lewandowski po prostu czy, przez najbliższe piętnaście lat y, pisali o nim, że o jedenastce, która nigdy, nigdy nie zdobyła Ligi Mistrzów, tak jak często to robią, więc naprawdę to cieszy, e, cieszy, że mamy takiego wyjątkowego zawodnika, który osiągnął ten sukces.
A to jest też twoje... Ty Puchar Europejski zdobyłeś wcześniej, ale, ale masz też w głowie, że jakby pora na mnie?
W sensie,
Ligi Mistrzów.
e, oczywiście wydaje mi się, że trzeba stawiać sobie cele e, jak najwyższe, ale też trzeba być realistą, że patrząc na to, e, jakie kluby przez, naj-, przez ostatnie dwadzieścia lat wygrywało Ligę Mistrzów,
Dlatego pytam też w kontekście ofert i czy jesteś na nie otwarty.
to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe. Ja jestem przede wszystkim na, na, na wszystko otwarte, na, otwarty ze względu na to, że nie można odrzucać ofert, które się nie dostało, albo wydaje mi się, że byłoby nierozsądne nie zastanowić, nie, zastano-, nie zastanowić się nad ofertami.
A przychodziły jakieś do Lokomotivu?
Tak, dostawałem telefony, e, dostawałem telefony, mój agent do mnie dzwonił, zastanawiałem się, na razie jestem zadowolony, zadowolony e, z Lokomotivu, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, czego ode mnie klub oczekuje i, i jak będzie wyglądała nasza gra. Bo dla mnie najważniejsze jest to, tak jak wcześniej powiedziałem, nie będę, nie, nie akceptuję tego, żebyśmy grali o środek tabeli. Nie poszedłem do, do Lokomotivu, żeby, żeby, żeby nie grać.
Żeby być przeciętnym, aha. Ale te telefony były z południa Europy, z północy?
No, były. Najważniejsze, że były. To
E, trochę się wciągnąłeś w biznes e, i różne dodatkowe aktywności. Trudniej było tobie jako piłkarzowi podczas pandemii, czy jako biznesmenowi?
jako biznesmen odpowiednio go wykorzystałem, bo kręciłem właśnie reklamy w mieszkaniu z żoną, z Celią, więc nie, po, pod tym względem odpowiednio to wykorzystałem. A jako piłkarz to bardziej ucierpiała na mnie właśnie trochę, trochę no, no brak gry. Brakowało tego.
E, twoim zdaniem kadra w jakimś sensie zaczyna teraz nowe rozdanie?
Nie chciałbym tylko jednej rzeczy, żeby, żebyśmy grali kolejny mecz jeden po drugim i żebyśmy sobie nie mówili, że, że wyniki teraz nie są ważne, żeby najważniejsze jest to, e, że co będzie na Euro.
Myślę, że tej grupy jest też ważne, żeby wygrać coś bez Roberta Lewandowskiego.
E, Dla mnie, dla mnie ważne jest to, żeby, żebyśmy wygrywali, żebyśmy kolejny mecz czuli się pewni, z, z meczu na mecz, żeby rosła ta pewność siebie w nas i żeby w momencie, kiedy, kiedy zaczniemy te Mistrzostwa Europy, żebyśmy zdeptali przeciwnika.
Czyli żadnego budowania w Lidze Narodów, tylko wygrywanie, tak?
To jest, to jest jedno nie wyklucza drugiego, bo to jest budowanie, ale to nie jest tak, że będziesz przegrywał i będziesz się cieszył, super zagraliśmy, fajnie się utrzymywaliśmy przy piłce. Ja naprawdę wolę, żebyśmy wygrywali tak, jak robiliśmy to dotychczas, ale mogli, mo, że mieliśmy pretensje do stylu, bo w piłce nożnej tylko to się liczy. Że jak będziemy wygrywać mecze do Euro i na Euro, to naprawdę mnie nie interesuje, jak to będziemy robić.